Witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony BaSky. Dziś ze mną jest...
Laczu.
Tak jest. Co jest?
Nic nie jest, idziemy sobie. Co?
Dobra, no to idziemy, tak jak powiedziałeś, na pewną śmierć.
Dobra. Generalnie twoi widzowie nie słyszeli, że idziemy na pewno śmierć, ale moi słyszeli.
Zobaczą na twojej perspektywie.
Na moim. Oczywiście zapraszam was do komentowania, lajkowania. I link do kanału Baskiego będzie w opisie.
Tak, dokładnie. Tak samo link do Lacza będzie u mnie w opisie.
Of course, dobra. To może już koniec tej oficjalnej gadki i ponapierdalajmy w zombie.
Dokładnie.
<clears throat> Gramy na poziomie trudności hard, także <laughs> pozdro, dam radę.
Będzie easy. Jak zwykle...
Znalazłem tabletki.
O Jezus, ej, pomóż mi, pomóż mi!
A pop znalazłem.
Jak zwykle Laczu ze swoim shotgunem.
Of course. I Bosch ze swoim karabinkiem.
Ej, trzeba Billa uratować.
Pieprzyć go.
Jep, a dobra, to Louis. Jesteśmy po krótkiej przerwie. Problemy techniczne.
Dokładnie.
Dobra. Czemu pomachałeś ręką do góry?
Nie pomachałem. Serio pomachałem?
Ej, patrz. Czekaj, słuchaj tego. Słyszysz?
O.
Powiedziałem to.
Let's move.
Let's move. Tak jest.
Oby tu była jakaś broń.
Nie będzie nic. Zawsze pod koniec są.
Kurczę.
To jest...
Ale granat wyrzuciłeś. Co ty głupi jesteś?
No bo Mołotowa wziąłem.
Więc. Jak można mołotowa dać? Mołotow śmierdzi.
Tu masz...
Słyszałem grubego.
Twoja twarz śmierdzi.
Twoja dupa śmierdzi.
Gdzie jest gruby? A, już go zabrać, dobra.
Wybuchnęli go.
No dupa jak dupa, śmierdzi. Dobra, zmieńmy temat.
Okej.
<laughs> Luju, pomóżcie mi. Dobra, nie trzeba.
A gdzie jesteś?
Nie trzeba.
Shit, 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 shit. A jaką Debilu, podjarałeś mnie.
<laughs> Ja sam siebie podjarałem, idioto.
Co za geniusz. Patrz, nie że się jarał, to jeszcze mu dostał w klatę.
Dobra. Wiem, widziałem. Ej, tu jest przejście.
A jesteś pewny, że chcesz skakać? Słyszałeś to? Słyszałeś? Słyszałeś? Ja słyszałem. Dobra, ja idę naokoło. Nie będę tak ryzykował.
A tu można przejść na oko?
Tak. Tak.
A, dobra.
Oj, tutaj będziemy mieli jeszcze kilka broni. Hehehehe.
Dobra, Louis i Bill już idą. Ty jesteś dziewczyną, jakiś debil.
Nie wiedziałem, że postacie mówią. Zawsze miałem to tak cicho, że nie słyszałem.
Wow.
O, safe room. A ja nie użyłem ani jednej apteczki.
Już?
No. To było szybkie.
Co?
To zużyję tą i wezmę następną.
Nie, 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 bo te debile by już to zamknęli od razu. Czekaj. Dobra.
<laughs> No debilu!
<laughs>
Po co ja używam tę apteczkę? No jestem ostatni.
Tak cieplutko.
I'm down!
<laughs> Słyszałem to.
<laughs>
O Jezus.
Patrz, dostałeś, jesteś drugi w zdobytym damage'u. Cioto.
To jest least damage taken. Jestem trzeci, jestem trzeci.
Znaczy, no drugi od końca.
No, ty jesteś ostatni, debilu.
Ej, wiesz co, ja sobie wezmę karabinek. Albo nie, ja będę shotguna. Shotgun rządzi.
Dobra, ja sobie wezmę karabinek. Karabinek rządzi. Ten drugi shotgun, ten taki lepszy, ten lepsiejszy, to jest, no, jest lepsiejszy.
On jest najlepszy, ale go nie ma.
Ale nie ma, no. To ja tego też bym wziął, ale no nie ma go akurat, więc wiesz.
No, no wiem, wiem. BaSky wiem.
Więc nie mam możliwości wzięcia tego najlepszego granatu. Znaczy shotguna, co ja gadam. O jednym myślę, o drugim mówię.
Tak. <laughs> Jeb. Jeb w klatkę. Ej, co mnie od tyłu bierzesz?
O!
Co mnie? No co ty pedale jeden ty?
A to nie ja, debilu.
Masz szczęście. <clears throat> Patrz to, patrz to, patrz to.
Dobra.
Jeb, wszystko jak do sera.
Patrz, a ja ci nie dam zdobyć killi i będę je wybijał.
No to patrz to ja też. Jeb. Ale tak teraz się zmieniły w mielone.
No bo dwa.
Gruby! Dobra, już go nie ma.
No nie no. Ej, widzieliście na filmiku, ja go nawalałem, a on znowu zdobył farmę.
Wiedźma! Ale tu są te fajne zbionie.
Wiem, widzę. Właśnie dlatego są te fajne bronie, bo jest wiedźma. Czekaj.
No nie. A ja sobie wezmę snajpera.
Rzuciłem do niej benzynę. Jak rozwalisz tą benzynę, to masz piątaka.
No, pędzę. Sam sobie ją zabij.
Dobra. Dobra. Nie, bo ja znowu padnę.
To może niech jakiś ten.
<laughs> NPC.
A bo przejdziemy tu. Ona wstaje, ona wstaje, ona wstaje.
Ale debil. Patrz.
Biegnie, na ciebie, <laughs> a nie na Luisa.
Nie, nie na mnie. Uważaj. Plecy, plecy. <laughs>
Dzięki, kumplu, dzięki.
Ona już się spaliła, nie?
No. Czemu drzesz to ja?
No właśnie drze tą mordę jak jakiś ten pedał.
<laughs> Ja mówię to do ciebie.
Aha, dobra. A to nie ja ryczałem, idioto.
No chyba ty.
Spierdalaj.
O fuck.
O.
Słyszysz to? Słyszysz to?
Ty kurwo głupia. Do góry chodź.
Tam była skrzynka z apteczkami. Nie zauważyłem jej.
I ty jesteś głupi, musiałeś...
Tak, musiałem iść po te tabletki.
Kanały. Widziałeś to? Nie widziałeś to.
Górą trzeba iść.
Ej, czekaj na mnie. Bo jak mnie wezmą od tylca, to ty będziesz miał tylko uratować.
O, tu jest pomieszczenie, dobra.
Ej, zostawiliśmy naszych przyjaciół.
No i co z tego, to nie byli moi przyjaciele.
Jeb to. <clears throat> No co za debil.
Co ja to rozwaliłem?
Mądry ty jest. Tak, mądry ty jesteś.
Nawet nie zauważyłem.
BaSky. Ej, patrz, leży tam.
Kurwa.
Dobra. <laughs> Si. No spierdalaj. Dobra. Mam nadzieję, że dam radę. Nie, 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 nie.
Czekaj, muszę się zhealować.
Dobra.
Mało hunterów było i ty kurwo. Dobra, kam się tu, kam się tu.
Dobra. Ej, ale fajnie. <laughs> Jebci, jebci, ale latasz.
Ty pizdo.
<laughs>
Jak ty się poleciał daleko. Czekaj, patrz, Billowi wykurwię. Ej, miałem 8 HP, nie bij mnie już.
Dobra.
No a przed chwilą się przecież uleczyłem. Boże.
Ale to nie przeze mnie. Po prostu grać nie umiesz.
No nie, bo przed sekundą się uleczyłem, a ty mnie teraz rozwaliłeś.
No to nie ja.
O ty.
Bicie to odpychanie nic nie zadaje.
Mam nadzieję, że dam radę. Nie, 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 nie.
Czekaj, muszę się zhealować.
Dobra.
Mało hunterów było i ty kurwo. Dobra, kam się tu, kam się tu.
Dobra. Ej, ale fajnie. Jebci, jebci, ale latasz.
Ty pizdo. Jak ty poleciał daleko. Czekaj, patrz, Billowi wykurwię. Ej, miałem 8 HP, nie bij mnie już. No a przed chwilą się przecież uleczyłem. Boże.
Ale to nie przeze mnie, to sobie grać nie umiesz.
No nie, bo przed sekundą się uleczyłem, a ty mnie teraz rozwaliłeś.
No to nie ja.
O ty.
Bicie to odpychanie nic nie zadaje.
Pan.
Patrz, widzę zombie. Jeb go. Jeb go.
To jest
Jeb, jak pięknie. Gruby. Dobra, zabiję go.
prawdziwa maszynówka, a nie jakieś kurde shotgun.
Złapał mnie. No nie.
I kto cię uratował? No ja, ty byś shotgunem tak daleko nie trafił.
Jesteś pewien?
No.
Spieprzaj.
Przecież siebie nie strzelam, idioto.
No nie, wcale.
No jaki debil!
Sam się...
No, zobaczysz na filmie.
Dobra. Jeb. Ej, za nami coś...
Ej, coś słychać, coś słychać.
Coś się boję zgłodniał. Ej, fajnie.
Jakoś ul.
Get it off, get it off.
Get it up, get it up, get it up. To jest ten, z taką piosenką mi się od Snoop Dogga skojarzyło. Wiesz, o co mi chodzi, nie?
Nie.
Where the hood, where the hood. O, to jest ten, nie, to nie jest Snoop Dogga, tylko tego.
A.
D, I, nie, jakoś tak to było coś.
Pieprz się.
No jaki debil, chciałem się zhealować teraz jeszcze.
Ty mnie podjarałeś, ja ci zamknąłem drzwi.
No dobra, niech ci będzie.
No wiesz, oko za oko, takie kakaowe.
Where the hood, where the hood, where the hood.
Patrz, zadaje mi najwięcej obrażeń, a ty niby rzuciłeś jej tego... A ty jeden! Rzuciłeś jej ognistego.
162, widziałeś to?
Nie.
A ty? 82. Si.
Si.
<laughs>
Jeb mu w klatę, w plecy. Co ja go dom?
No czekaj, już tam gdzieś idziesz, Jezus.
Jeb ci. Ej, tu jest tak ciemno.
A, tu mam przecież M4, to po co ja wziąłem? Dobra, mniejsza. Nie było pytania.
Byłbyś mi jesteś. O stary.
Jakbyś był Luizem, to byś się wystraszył. Nie, Luiza wystraszyłem.
<laughs>
Gość się boi. On się odwraca i się patrzy, co się dzieje.
Spoko. On teraz zabił ten.
Plecy nam robią. Jebi, to ile tego tu leci.
Je. Wiedźma.
Mielone. Gdzie jest wiedźma?
Tam. Można koło niej przejść, bo jest daleko od przejścia. Biegną! Jeb, jeb go.
Kurwa, idiota.
Ej, słyszałeś to?
Chodź tutaj, chodź tędy. Chodź tędy. O kur... Jeszcze raz we mnie strzelisz, nie? To cię zabiję. Idziemy, chodź, chodź.
Ja? Co za dał?
Strzeliłem w nią?
Stary, idzie ona?
Idzie na mnie! Idzie na mnie!
<laughs> Co za geniusz.
No nie. Jeszcze nigdy w życiu przed nim nie uciekłem, ja nie mogę.
<laughs>
No serio. Ale muszę to kiedyś zrobić.
Kiedyś uciekniesz.
No
BaSky, mówię ci, ucieknę. Je, bla, bla, bla.
wiem. Mam taki zamiar. Mołotowy gdzieś tu są, ktoś krzyknął, ty.
Na ziemi leży. Jak... Ej, gruby gdzieś jest. Słyszę, jak żyga.
Plecy, plecy nam zrobił, ale już nie ma.
Sweet shot.
<laughs> Słodki strzał. Tak dla ludzi, którzy nie umieją angielskiego, nie?
Jak można nie umieć angielskiego? Nie do pomyślenia.
Kurde!
Co chciałeś zrobić?
Podpalić ci ten, nogi. Ty kurwo, widzę to debilu.
<laughs>
Je, podpaliłem sobie przejście, nie umiem przejść stąd teraz.
Nie, to powodzenia, ja idę dalej.
Padał.
Ej, zrobiliśmy kółko chyba.
Dobra, idę.
A nie.
Kurwa, padłem. Ej, wszyscy trzej leżymy, wróćcie po nas.
Co? Serio?
Szybko, Louis padł.
Shit.
Szybko, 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 szybko.
Ej, zombie biegły. O nie, złapał mnie! Ej, zabiłem go.
Dobra, szybko, no tu jestem, debilu.
Czekaj, granatę rzucę.
No i dawaj.
Ej, no nie, <laughs> leżymy. Zabij go, zabij go, zabij go, zabij go.
Jest, jest, jest. Nie wierzę, nie wierzę, jak myśmy to zrobili.
Ledwo ale żyje. Ja też nie.
Nie wiem, co to było. Nie no, za to musi być like, nie?
Boże, BaSky.
Widzę go. Dobra. Za to musi...
Ej, lajkujcie za... To była taka piękna akcja, że lajkujcie.
Like musi być.
No. Normalnie ja sam sobie zazdroszczę, że tego nie widzę z waszej perspektywy.
Jak myśmy to zrobili, ja nie mogę.
O, tu są bronie. Ja sobie wezmę snajpera.
Jezus.
Mam mołotowa.
Ale serce bije teraz w tej grze. Nie tam, nie tam, tu.
O, patrz ją. Headshot!
Je, pamiętam tu, tutaj teraz będzie trzeba ten.
Tutaj teraz będzie trzeba... Jak się nazywa?
Nie wiem.
Cholera. Ten pociąg odczepić od drugiego pociągu.
O Boże, no nie. Ale dobra. Never give up, panowie.
Potem będą takie chmary zombie, ale kurde nie dam rady, bo... W sumie może... Tu zawsze były apteczki w środku.
Ej, patrz, już widzę naszego. Widzisz to podświetlone?
W sensie... Je, padłem, nie! Serio.
Pojawiłeś się.
Z dupy, kurde. No nie wzięli mi apteczki, znaczy te... Pedały, tabletki.
Tabletki. <laughs>
Dobra, chodź, idziemy. Jeb.
Ja zasłużyłem na tabletki i apteczkę, bo was uratowałem wszystkich. Dwa razy.
Ej, M4... No, debilu, a... Gdzie jest M4? Tutaj była, nie?
Wziąłem ją.
A.
Tak to ja była na ziemi.
No to była moja.
Wiem. No nie, help! Ziomuś! Potrzebuję pomocy.
Aha, dobra.
I to w chuj.
Czekaj, ja się wracam po twoją snajperkę.
Dobra. To weź mi ją daj. Bo ja sobie wziąłem tylko karabin, bo żeby ktoś miał.
Ty ją po drodze zostawiłeś gdzieś tutaj, nie?
Tam przy tym hangarze. Na lewo.
A, tu jest, no, na ziemi leży. A tutaj są jeszcze przecież te.
Masz to. Masz to. Tutaj będzie.
Dobra, dzięki. Dobra, okej.
Spoko, spoko. Ej, ja biorę baniaka. Patrz.
Ej, samolot leciał przed chwilą. Helikopter w sensie.
Serio?
No.
Czemu nas nie wziął?
Nie wiem, właśnie słyszałem helikopter, ale nie wiem, czy się nie przesłyszałem czasami.
Ale to było chyba strzelanie kogoś.
Nie, helikopter był.
Dobra. Dobra, ty jesteś. Może u ciebie tam na osiedlu.
Ty masz ryja osiedle.
A ty masz, kurde, dupę jak dwa osiedla. <laughs> Ha, ciota.
Kurwa.
Osza, leci.
Co? Jeb!
Gówno.
Patrz, za mną leci.
Debil, nie rzucaj tego. No zombie się przyda.
Kurwa. Nie wiem, jak to położyć, a nie rzucić. Chyba na lewym się położyło.
No i pod celownik centralnie podbiłeś. Stary, jesteś geniuszem.
Jezus! Ja pierdolę, zabijaj to wszystko.
Patrz, jeb go, jeb, jeb, jeb. Pięknie, za snajpery wszystkich ściągłem.
Gdzie tu trzeba wejść? Aha, tutaj.
Tu, tutaj. Patrz.
Już to zrobiłem.
O fuck.
Tu teraz będzie ta...
Ej, chodź.
Tutaj trzeba przejść.
Ja nie mam żadnych apteczek.
Ja też nie.
Raczej, apteczek. Coś tam mam. Granaty dwa! Mołotowy.
Uważaj, uważaj, uważaj.
Złapał mnie. Bałsza, Bałsza, Bałsza z tyłu.
Kurwa, padłem. Spadłem na ziemię.
No nie.
Czekaj!
Patrz, NPC-ty żyją.
I padłem.
Jest! No nie!
No nie.
Uratowałem cię, przecież zabiłem go.
Kurczę. Dobra, tu się kończy moja zgrywka.
Oh, help me, idioci.
Pozdro. Pozdro.
Idą do mnie.
Patrz, ale tu tam wchodzi gruby. Wątpię, żeby ci ratowali tego też złapali. Jak to cię ratują, to będzie cud.
No nie, no Boże, oni nie są tacy dobrzy jak ty.
Patrz. <laughs>
No nie, no ja pierdzielę i skończyła się gra, no.